Cześć, tutaj MinecraftCheinger, a to jest nowa seria Wielkie Budowle. Mam nadzieję, że ta seria się Wam będzie podobać. Teraz wybudowałem taką latarnię. Ona nie jest zbytnio wielka, ale chciałem coś tak na pierwszy odcinek zrobić. Ta seria będzie, no może trwała po 2 minuty każdy odcinek. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Tutaj wychodzimy do góry. Tutaj mamy wioskę. Tam chyba jest jeszcze jedna wioska. Ups. Wioska. Tutaj miało być morze, znaczy jezioro, ale się nie udało. Zejdziemy jeszcze raz. Jeszcze dokładnie Was oprowadzę. No. To jeszcze powinno być takie wielkie coś, ale mi się coś takiego nie udało, więc jak się Wam podobało, to subskrybujcie, jak nie, to nie. Cześć.